Marek Matejuk, jestem mieszkańcem wsi Biała. Przyszedłem na dzisiejszą sesję, ponieważ jestem bardzo właśnie zainteresowany nowym regulaminem o utrzymaniu w czystości. Po pierwsze, chciałbym zasponsorować Państwu radnym i Urzędowi Gminy taki dokument, Minimalny standard informacji dla przejrzystej strony BIP. Jest to dokument, który został przygotowany przez MSWiA. Między innymi jest tam mowa o tym, żeby na stronie BIP-owskiej pojawiały się projekty uchwał, które są przez Państwa podejmowane podczas sesji. Akurat jestem osobą, która gdzieś się interesuje tymi śmieciami, która Państwu starała się przybliżyć temat kodowania i na dzisiejszej sesji z nieukrywaną radością i śmiechem przyjąłem informację, że numer telefonu jest danym chronionym w ramach ustawy o ochronie danych osobowych, natomiast jakieś adresy, które się pojawiają na tych kodach, niestety już nie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak gdzieś rozmawiałem, powiedzmy, z Urzędem Gminy, akurat z panem Ejsmontem, po nowym roku podobno miały się pojawić jakieś kary w stosunku do osób, które nie będą naklejały tych kodów. Ja jestem tą osobą, która nie nakleja i nie ma zamiaru naklejać. I jestem ciekawy, czy coś takiego znajduje się w nowym regulaminie o utrzymaniu czystości. Jakie kary są przewidziane? Dla mnie to jest póki co tajemnica, z którą bardzo chętnie bym się zapoznał. Więc tak, to może być niespodzianka jak najbardziej. Także byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli bym się dowiedział. Natomiast tak, proszę Państwa radnych, jesteście wybrani przez mieszkańców gminy. Natomiast wszystkie decyzje, które tutaj podejmujecie, podejmujecie kisząc się we własnym sosie. Ja to tak odbieram, przepraszam. Bez żadnych rozmów z mieszkańcami, którzy was wybrali. Powinniście się w jakikolwiek bądź sposób konsultować. No, przepraszam Państwa bardzo. Takie rzeczy jak uchwały powinny być na stronie BIP-owskiej, gdzie ja jako mieszkaniec mogę się odnieść później do nich, idąc do radnego z mojej wsi. Z mojej wsi są dwie osoby, z mojego okręgu jest pan Piotr Bosko. No, przepraszam Państwa, tak się niestety nie da robić. Także mam nadzieję, że weźmiecie to sobie do serca. Dokumenty przekazuję tutaj panu Danielowi, który dalej to przekaże. I mam nadzieję, że Państwo się poprawicie, czego życzę na nowy rok. Dziękuję.
Panie Marku, to co pan powiedział, no to nie wiem, czy tyczyło do wszystkich radnych, czy do wybranych, czy tego, że my akurat nie konsultujemy z tego właśnie tego, co tutaj robimy z mieszkańcami. Przepraszam bardzo, dotknęło mnie to po prostu.
Nie jestem mieszkańcem Zielonki.
Nie jestem pańskim radnym akurat, no i może pan nie też, ale ja może proszę się spytać moich mieszkańców, czy nie rozmawiam z moimi mieszkańcami właśnie akurat na te problemy, które tutaj Mamy do rozstrzygnięcia. Także no i na drugi raz proszę, jeżeli będzie pan coś mówił, to tylko niech pan mówi to, co pana dotyczy i tego. Także ja się nie gniewam za to, że akurat pan tak powiedział, no ale tak nie powinno być, no. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos jeszcze w tym punkcie? Proszę, pan sołtys.
Panie radny Wolczyna, idąc jako sołtys do mieszkańców, niosąc różne zawiadomienia o podatkach lub tam jakieś życzenia świąteczne, ja cały czas słyszę od mieszkańców: za drogo, za drogo. No może tam częstotliwość jest dobra, nie? Ale już od wejścia ustawy jest cały czas za drogo. Słysząc o tych kodach, słyszałem, że miało być taniej.
Nie, to nie do mnie pytanie.
Miało być taniej, bo kody będzie wiadomo, kto ile, co za ile i tego. No i nic nadal się w tym przypadku nie dzieje. Mieszkańcy dalej cały czas mówią, że jest drogo. A ja tak apeluję też do radnych, to mieszkańcy was wybierali. Dziękuję.
Za dużo mówię, no i panie sołtysie, no to oczywiście, że jest za drogo, no ja sam wiem, że jak nie, żeby każdy chciał mniej płacić, ja też bym chciał mniej płacić, no ale jeżeli właśnie nie zminimalizujemy częstotliwości, no to niestety możemy zobaczyć na sąsiednie gminy, takie jak Kąkolewnica, co tam jest praktycznie rzecz biorąc odbierane wszystkie śmieci co dwa miesiące jest to tam, no to bo ja zanim tutaj przyszedłem, to przyjrzałem tu województwa i Janusz Opolski w internecie, także że wiemy jak tego, jeżeli zejść na tego, a tutaj to, co później możemy zrobić, czy powiedzmy dostosować opłaty, to jest tylko związane właśnie z tym, z jaką ceną wystąpią odbiorcy tych śmieci do nas, no i możemy wtedy dopasować tak, żebyśmy tego nie możemy przetrzymywać tych pieniędzy, przecież gmina tych pieniędzy nie zabierze. W każdym bądź razie to na śmieci może być przeznaczone, także jeżeli będą mniejsze koszty, to będziemy chyba dążyć wszyscy do tego, żebyśmy mniej płacili. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Poproszę pan sekretarz. Proszę pana.
O ile nie miałem okazji zapoznać się z regulaminem o utrzymaniu czystości na terenie gminy, to z nieukrywaną przyjemnością słuchałem, jak firmy mają odbierać te śmieci. Nigdzie nie słyszałem magicznego słowa kody kreskowe na odpadach. W związku z czym zwracam się z pytaniem do przewodniczącej Rady Gminy, ponieważ to Rada Gminy podejmuje uchwałę, czy takie zdanie znajduje się w regulaminie, czy mieszkańcy mają obowiązek. Jeżeli nie, proszę głośno powiedzieć nie.
Drugie pytanie akurat do pani skarbnik. Wiem, jakie były koszty poniesione w związku z kodowaniem, zakupem czytników, zakupem drukarki i tak dalej. To jest około 14 tysięcy złotych. Pytanie za 100 punktów. Jak to jest ujęte w ramach budżetu, jak to zostanie rozliczone i dlaczego mieszkańcy ponieśli taki koszt? Dziękuję.
Proszę, pani skarbnik chce zabrać głos jako pierwsza.
Koszt zakupu kodów kreskowych i maszyny jest ujęty jako wydatek zakup materiału w dziale właśnie 900, rozdział 902. I to wpływa na pewno w jakiejś tam części na wysokość kosztów poniesionych do odbioru nieczystości. Tym jednak niemniej chcę nadmienić panu, że po trzeciej racie byliśmy na minusie na śmieciach, jeżeli chodzi o dochody. Także tutaj też wysokość opłat, która jest naliczana przez Adamki, zależy od tego, jakie frakcje są tam oddawane.
Nie chodzi mi tylko o kodowanie.
To nie jest takie, musimy się liczyć z tymi kosztami i te koszty naprawdę nie są małe. To są przeważające koszty właśnie te, które ponoszone są w związku z oddawaniem tych nieczystości na Adamkach. A pozostałe koszty naprawdę w porównaniu do tych wszystkich są znikome. Oczywiście na początku musi pan sobie zdawać sprawę, że nawet urządzenie tego PSZOK-u to też był koszt. Tego nie mieliśmy. Musieliśmy ponieść wydatki na plac, na ogrodzenie, na zakup kontenerów specjalnych, które wcale nie są tanie, bo może pan zajrzeć do wydatków inwestycyjnych, są powyżej 3,5 tysiąca, w granicach ponad 10 tysięcy jeden kontener. Także początki zawsze są trudne. Możemy cokolwiek mówić o obniżaniu cen, jak to się wszystko unormuje.
Znaczy bardziej mi chodzi o kodowanie, reszta...
A tutaj, jeżeli mówię, to jest znikomy koszt, jako wydatek po prostu jest zakup materiału. Tutaj pan sekretarz chce uzupełnić moje pytanie.
Dziękuję pani skarbnik. Ja tylko gwoli informacji oddam głos tutaj panu sekretarzowi, ale wiem, że jest taki zapis w regulaminie, ale nie będę panu tutaj przytaczała, bo to jest zapisane tutaj. Poproszę pana sekretarza o odczytanie ewentualnie i panu przybliżenie tematu.
Ubolewam nad tym faktem, że się nie dowiem o tym publicznie.
Zacytuję cytowany już punkt. Właściciel nieruchomości obowiązany jest zastosować oznakowanie służące monitorowaniu przepływu strumienia odpadów na wystawianym do odbioru pojemniku lub worku. W związku z tym albo kod kreskowy, albo czytnik. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jeżeli chodzi o strumienie przepływów, to z tego co się orientuję, worki są kolorowe i na przykład worek, nie wiem, chyba szary oznacza popioły, jakieś inne, w innych kolorach oznaczają odpowiednio inne rzeczy. Natomiast nigdzie nie mogę się doczekać odpowiedzi na to, czy mieszkańcy mają obowiązek naklejać kody. To jest moje pytanie, krótkie, zwięzłe i na temat, i proszę na nie odpowiedzieć. To jest jedna rzecz. I drugie mi się przypomniało, W międzyczasie jak prowadziłem korespondencję z Urzędem Gminy, gdzie odpowiedzi udzielał mi pan Ejsmont, osoby, które nie będą naklejały, będą karane. Czy gdyby mógł pan zdradzić tajemnicę, w jaki sposób? Dziękuję.
Poproszę pana sekretarza o odpowiedź.
Odpowiedź tak.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś uwagi do projektu uchwały? Przystępujemy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały dotyczącej szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Wojewoda będzie się interesował. Do widzenia.